5 czerwiec 2024. Mamy dzisiaj, świętujemy dzisiaj. Dzisiaj jest 1460. rocznica męczeństwa świętego Bonifacego, apostoła Niemiec z Anglii, związany również z Monte Cassino. Mamy dzisiaj 1040. rocznicę naszego rządów, naszego papieża, świętego Benedykta V. Był papieżem od 22 maja 922 maj 964 do 23 czerwca 964, kiedy Otton I, pradziadek Polski pierwszej królowej, wysłał go do Hamburga, do klasztoru świętego Anskara, który założył tutaj biskupstwo przez jego święcenia. Zostało założone 10 listopada 831 roku. Klasztor wybudował, idziemy właśnie na to miejsce, klasztor wybudował przy kościele fundowanym przez Karola Wielkiego w 810 roku. Tutaj mamy ratusz, który stoi na klasztorach, bardzo ważnych klasztorach. Ale idziemy do miejsca, właściwie centrum świata, gdzie się wszystko odgrywa, gdzie właśnie władcy świata zarządzają. Kościołem też, niszczeniem kościoła, który zaprogramowali 12 października 1492 roku, kiedy Krzysztof Kolumb, wnuk króla Władysława Jagiełły, kuzyn trzech królów polskich, świętego Kazimierza, założył, znaczy odkrył Amerykę. Zanim odkrył Amerykę, pielgrzymował do Matki Boskiej w Saragossie, która ukazała się 20 stycznia 40 roku apostołowi Jakubowi. Dlatego też mamy te drogi Jakuba. Wszystko jest przebudowywane.
Rządzi Tschentscher i rządzi Scholz. Tschentscher urodził się 20 stycznia 1966 roku. Tego samego dnia w Ostrowie Wielkopolskim urodził się ksiądz Michał Woźnicki, który walczył mszę świętą trydencką na ulicy w Poznaniu, ulica Wroniecka, przy Bramie Wronieckiej, Poznań, gdzie jest katedra świętego Piotra i Pawła, w której miał chrzest mój dziadek urodzony w Poznaniu 31 marca 1861 roku. Dziadek Stanisław Łęcza-Tomaszewski, założyciel Gazety Bydgoskiej w Niepolskiej Bydgoszczy. Założył ją 1 października w 1891 roku. 12-11 dni potem, właśnie 12 października w 1891 roku we Wrocławiu urodziła się Edyta Stein, nasza przyjaciółka. Została zlikwidowana za swoje nawrócenie. Razem było 527 katolickich Żydów. 9 sierpnia 1942 roku, w rocznicę koronacji naszego polskiego papieża Piusa X w Rzymie. Zapowiedziany został nasz papież 3 maja w 1861 roku.